Witaj, oto Twoje czytanie bezterminowe na następne 7 dni od momentu, kiedy to oglądasz. To jest czytanie dla zodiakalnego Strzelca i nieważne, kiedy ten film do Ciebie trafia, tutaj jest przesłanie, którego potrzebujesz. Możesz też traktować to jako swoje czytanie tygodniowe. Sprawdzę, jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni, a później za pomocą charmsów zobaczę, co idzie w Twoją stronę, jeśli chodzi o finanse, pracę, miłość i jakie szczęście do Ciebie idzie, co dobrego. A na końcu jeszcze słowa mocy, potężne afirmacje, które łączą Cię z Twoją wewnętrzną mocą, są też wskazówkami od Wszechświata. Warto zobaczyć wszystko, żeby mieć pełen obraz swojej sytuacji. Pamiętaj, że to czytanie kolektywne, bierz tylko to, co z Tobą rezonuje. A jak nic nie rezonuje, to sprawdź swoje czytanie dla ascendentu albo znaku księżycowego, bo czasem przy czytaniach kolektywnych te znaki trochę lepiej rezonują. Dobrze, teraz poproszę o wskazówki dla Strzelca. Jaka energia prowadzi Cię przez następne 7 dni? O, i są dwie energie. Joga. I tak. <laughs> Jeśli ktoś się zastanawiał nad tym, czy zacząć ćwiczyć jogę albo jakieś inne ćwiczenia energetyczne, qigong, tai chi, są przeróżne teraz. Chodzi tutaj nie tylko o jogę, chodzi o ćwiczenia rozciągające, ale też ćwiczenia takie energetyczne, spokojne. Jeśli o tym myślisz, to jest najlepszy moment, żeby powiedzieć temu tak. Wow! <laughs> Nie wiem, czy to było słychać, ale jak powiedziałam tak, to na zewnątrz wrona zakrakała. To nie jest zły znak, to jest właśnie dobry znak, potwierdzenie od Wszechświata, że na coś Wszechświat powie Ci tak. Będzie na coś odpowiedź tak. Tutaj też czuję, że wiele osób czeka na jakąś odpowiedź, list, dokumenty. Nie stresuj się, odpowiedź brzmi tak, wszystko potoczy się na Twoją korzyść, ale teraz jest czas na zadbanie o ciało i o Twoją energię również, bo Ty też potrzebujesz powiedzieć tak dostrojeniu się do takiej energii, w której Twoja sprawa jest załatwiona, zatwierdzona, cokolwiek to dla Ciebie jest. Także to jest bardzo istotne, żeby teraz zadbać o ciało.
I też właśnie mówić tak dbaniu o siebie, jakoś tak mocno to czuję. O, i jeszcze jedną wskazówkę czuję z tym tak. Pamiętaj, że wszechświat zawsze mówi ci tak na to, co myślisz i czujesz. Jeżeli mówisz, że nic ci się nie udaje, tak. Jeżeli myślisz, mówisz, że idziesz dobrą drogą w stronę sukcesu, wszechświat też powie ci tak. Jest to też karta Lorda Ganesh, to jest bóstwo hinduskie. On jest taką energią, która usuwa przeszkody, jak taki taran boski, przesuwa wszystko, co stoi na twojej drodze i mówi ci tak, możesz przejść. Więc tutaj też taka energia jest w twoim polu usuwania przeszkód, pomagania. Mogą też wydarzyć się przez te następne 7 dni dla ciebie takie szczęśliwe zbiegi okoliczności. No wiemy, że to nie są zbiegi okoliczności, tylko że to po prostu wszechświat cię kieruje na dobrą drogę. Też na taką drogę, której mówisz tak, to jest to. Dobrze, teraz jeszcze twój numer anielski na te 7 dni. Co chcą przekazać ci aniołowie, jaka jeszcze energia jest istotna. O. Raz, dwa, czyli tutaj do pary. 21, 34 osiągnięcie i 39, 39 zabawa. Czyli tutaj pracowałeś, pracowałaś nad czymś długo, nad jakimś osiągnięciem. Tak, tutaj wszystko dobrze się potoczy, bo teraz wiele osób czeka na wynik, zatwierdzenie, rozstrzygnięcie konkursu też na przykład. Tutaj to już będzie bardzo osobiste, co to jest. I swego rodzaju osiągnięcie jest dostępne dla wielu osób. Dla jednych to już jest wzięcie udziału w czymś, dokończenie czegoś, dla innych to wygrana, na przykład wygrany przetarg czy konkurs. Tutaj to już każdy wie, o co chodzi, bo ta ważna sprawa jest już z tobą od jakiegoś czasu, dla niektórych bardzo długo. I teraz przez te 7 dni właśnie jest czas na to, żeby zadbać o siebie, swoją energię, robić to, co cię cieszy, mówić tak rzeczom, które cię cieszą, bo właśnie w ten sposób dostrajasz się do dobrego rozwiązania. Tutaj też czuję taką wiadomość, że ta sprawa już jest poza twoimi, już nie jest w twoich rękach. To, co miałeś, miałaś zrobić, już zostało wszystko zrobione. Teraz W tym radosnym wyczekiwaniu na wyniki, rezultaty warto zadbać o siebie i zrobić dla siebie coś przyjemnego albo z kimś coś przyjemnego, co też Ciebie ucieszy. Także piękna energia takiego też relaksu po długotrwałej pracy nad Twoją energią i też nad jakimś projektem zewnętrznym. Także tutaj strzelec zasłużył na odpoczynek. Tak, odpoczywaj, wszystko jest ok, wszystko będzie jak najbardziej na tak dla Ciebie. To mówi Wszechświat. Wszechświat mówi Ci tak, a za chwilkę sprawdzę za pomocą charmsów, co idzie w Twoją stronę przez te 7 dni, jeśli chodzi o pracę i finanse, tak, też Twoją sytuację finansową. Jeśli chodzi o relacje, głównie miłość i tutaj dla osób, którzy są w relacji, również dla singli też będę mówić, ale tu też często się inne relacje pojawiają, przyjaźnie, rodzina. I sprawdzę również, jakie szczęście idzie w Twoją stronę, co dobrego nadchodzi. To za chwilkę, a jeśli ten film Ci się podoba, to proszę polub go, skomentuj, wyślij do kogoś, zasubskrybuj mój kanał. Będę Ci za to bardzo wdzięczna, dzięki temu mogę go rozwijać i wstawiać dla Was więcej filmów. A do tego, będąc moim subskrybentem, masz szansę wygrać darmowe czytanie prywatne ze mną. Więcej na ten temat znajdziesz w opisie. W opisie jest też do mnie adres mailowy. Jeśli chcesz zamówić czytanie prywatne albo amulet ochronny ręcznie robiony przez szamana, to napisz do mnie wiadomość. I teraz czas na charmsy dla strzelca. Najpierw sytuacja finansowa i zawodowa. Okej, dosyć dużo tu się... Wow! Dużo się dzieje, uwaga. Raz, dwa, <laughs> trzy, wow, cztery, 5 monet, kochani. Naprawdę duże pieniądze idą w Twoją stronę. Jeśli rozstrzygnięcie czegoś finansowego jest przez te 7 dni, to tutaj będzie duży sukces. Dla niektórych to oznacza, że i będzie szło falami to wszystko, to całe dobro. Może nawet przez 5 tygodni czy 5 miesięcy. Tutaj to już każdy poczuje, jak to będzie.
Bardzo dużo serca i miłości strzelec wkłada w to, co robi. Mamy X, czyli runę Gebo tutaj wyraźnie i piękne złote serce. Jest też litera G, może być ważna w jakiś sposób tutaj w Twoim życiu zawodowym czy w finansach. I tutaj coś jest zbudowane krok po kroku. Cieszysz się bardzo, że zrobiłaś ten pierwszy krok w przeszłości. Jeśli jeszcze pierwszy krok do czegoś nowego w sferze tutaj zawodowej, finansowej, co kreujesz prosto z serca i co przyniesie obfitość dużą, to jest ten czas, żeby zrobić jakiś pierwszy krok. Wielu z Was już zrobiło, czekacie na jakiś odzew a propos czegoś też i tutaj wszystko będzie na tak. Teraz już można się zrelaksować na chwilę, ale dla większości czuję, że już długo nad czymś pracujesz i to będzie duże finansowe osiągnięcie, które szybciutko wyciąga cię z trudnego okresu. Tutaj też będą ważne wiadomości, ale to też wiemy a propos spraw zawodowych, a propos spraw finansowych. No i na początku czytania u Was przecież odezwała się wrona. Tutaj mamy ptaka, więc warto sprawdzić, jakie energie wnosi wrona. Nie warto czytać przesądów, że to zły znak. One przenoszą wiadomości z jednego wymiaru do drugiego, więc tutaj też energetycznie ktoś dobrze zadziałał, wielu z Was dobrze zadziałało, żeby tutaj ruszyć też coś w sprawach zawodowych i w sprawach finansowych. Tutaj sprawy związane z relacjami, rodziną głównie właśnie, rodzina, dzieci, budżet domowy, też twój osobisty, jeśli jeszcze nie masz rodziny, to tutaj będą istotne kwestie. Też widzę taką historię dla niektórych, że już wiecie, albo ta obfitość wielka przychodzi naraz, tak, bo to też może być na przykład sprzedaż czegoś, bo to szybko też te pieniądze mogą przyjść, jak jest ta błyskawica. A dla niektórych szybko przyjdzie wiadomość, a etapami będą przychodziły pieniądze, to już różnie. I dla tych, którzy zastanawiali się nad potomstwem, dziećmi, założeniem rodziny, a czynniki finansowe blokowały, to to już nie będzie problem.
Pięknie, to teraz czas na relacje, miłość. No tutaj, okej, no tutaj krótko i na temat, kochani. Są pieniądze, czyli te sprawy finansowe będą najważniejsze. Budżet domowy to zakładanie rodziny, czy może pomysł o budowie domu, żeby mieć dach nad głową, a potem dzieci. Tutaj każdy ma swoją sytuację, ale jest mocne zabezpieczenie finansowe na rodzinę. Czyli tutaj było 5 monet, tu są 2 na rodzinę, a jeszcze 3 są na różne inwestycje i inne cele, więc naprawdę przyjemnie finansowo. I tutaj w miłości po prostu są serduszka. I czuję tutaj, że jest dużo energii miłości, jeśli się na nią otworzysz, bo jest tutaj litera N. To może być jakiś ważny inicjał w relacjach miłości dla ciebie. Może być tak, że niektórzy otworzą się na miłość, bo tu jest otwarte serce, ale niektórzy jeszcze nie są gotowi, jeszcze chronią swoje serce, więc tutaj to jest taki czas wyczucia. Też właśnie zadbania o swoje potrzeby, zajrzenia głęboko w serce i właśnie sprawdzenia, na co twoje serce mówi tak. Tutaj bardziej czuję dbanie o rodzinę i dbanie o siebie. Takie najmocniejsze tematy, bo tutaj tematy finansowe zdominowały ten tydzień. Dobrze. I teraz jeszcze jakie szczęście idzie w twoją stronę? No na pewno wiemy, że finansowe, bo <laughs> bardzo tutaj dużo monet. Okej. Jakie szczęście idzie w twoją stronę? Na pewno, no właśnie, tutaj czułam, że wiele osób otwiera się na miłość. Transformacja serca i w ogóle transformacja czegoś, co było trudne, jest udana, tak. Można odetchnąć, teraz można odpocząć. Zwłaszcza transformacja taka, gdzie poprzednie relacje, i to nie tylko miłosne, były takie, że dawałeś, dawałeś i z powrotem no mało, a tutaj jest szansa na bratnią duszę, czy w te 7 dni, czy oczywiście dla niektórych trochę później, ale jest to tak. Jeżeli zaopiekujesz się sobą, swoimi potrzebami, będziesz się bawić i robić to, co cię cieszy, to w trakcie tego możesz naprawdę kogoś spotkać. Tutaj taką widzę dokładnie historię. Warto już zacząć teraz, a ta osoba przyjdzie do ciebie wtedy, kiedy ma przyjść w odpowiednim momencie.
Coś pięknego, nowego, duży, nowy początek. Też poczucie bezpieczeństwa, no ale zwłaszcza finansowego, ale nie tylko, tutaj emocjonalnego również duże, szczęśliwe zmiany. Zobaczysz obfite owoce swojej pracy. Tutaj muzyka będzie istotna, może jakaś impreza taneczna, muzyczna, coś z muzyką przyjemnego się wydarzy. Również rozmowy prosto z serca, ale o takich fajnych, szczęśliwych rzeczach, nietrudnych. I rozmowy z osobami, z którymi nadajesz na tych samych falach. Delfinek, ale tak delfinek, flaming, rozgwiazda. Mówi o możliwej podróży. Może masz zaplanowany urlop, to super, baw się, nie przejmuj się, że tam czekasz na jakąś decyzję gdzieś, bo to wszystko będzie ok, zatwierdzone. Także jak najbardziej ciesz się podróżą, albo właśnie przyjdą środki na to, żeby zaplanować, zarezerwować jakąś super podróż. Tutaj romantycznie też będzie dla wielu osób. Może też być szczęśliwa wiadomość o potomku Twoim, czy w Twojej rodzinie, czy o wnukach. Generalnie energia szczęśliwej rodziny jest tutaj znak zodiaku Rak, to może być dla Ciebie ważna osoba, ale to też jest wskazówka, że życie rodzinne, domowe przyniesie Ci wiele szczęścia i radości przez te następne 7 dni. I teraz jeszcze Twoje słowa mocy, możesz je powtarzać, żeby połączyć się ze swoją wewnętrzną mocą. Tutaj też będą wskazówki na pewno. O, mamy wskazówki od Wszechświata. Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. No właśnie, tak, poprzez to połączenie się z energią zabawy, z energią tego, co Cię cieszy, sprawia Ci radość, dostrajasz się do energii życia Twoich marzeń. Także to jest naprawdę ważny czas, żeby dać sobie pozwolenie na radość i zabawę. Kochani, tutaj piękna energia na ten tydzień się pokazuje dla Strzelca i czuję, że będą dla Ciebie różne miłe niespodzianki od losu. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, to zapraszam Cię na moje czytanie bezterminowe Wybierz kartę, z którego właśnie się dowiesz, jakie miłe niespodzianki szykuje Ci los. Jeśli chcesz zobaczyć ten film, to kliknij w miniaturkę na ekranie.
Dziękuję za Twoją obecność i wysyłam dużo światła, miłości i wszystkiego, co dobre.